Yo, siemano, z tej strony Kooziol, witam wszystkich w kolejnym filmie na moim kanaliku obsranym tej. Mam nadzieję, że w weekend wjeżdżacie na pełnej kurwie takiej energii, że wam tapeta ze ścian podchodzi. Dziś gamingowy, moi drodzy, wiadomo. Strike Global Offensive, sorry guys. Tak, smak na CSS przeokrutny. Dzisiaj klasyczne, no, pogaduchy, przepychanki z kolegami ze wschodu. Poprzedni odcinek skończyliśmy na randze mistrzowskie elitarne srebro. Powiem wam tak, koniec grania diglem. Koniec, nie. Tym się nie da grać, no co was będę oszukiwał, no nie da się tym grać. Także ja wam pokażę, jak to chodzi, jak to pracuje, a wy zostawcie ocenę i komentarz. Proszę. Ktoś ostatnio mi komentarz napisał, przypomniał mi się dzisiaj. Czemu ja zawsze jestem w tej samej koszulce? Rozwiewam wszelkie kurwa wątpliwości. To nie jest ta sama koszulka. Mam po prostu parę takich samych Gildanów 4XL. Wisi na mnie jak na nie wiem na czym. Taki był plan, to nie tak, że tyle schudłem. Spokojnie. Wczoraj ten CS 2 był grany. Powiem wam szczerze, pomimo tego, że wykręciłem 1.11 w pierwszej połówce, no to i tak mi się nawet w miarę podobało. Chociaż Patryczek mnie wziął pod chuj i podkurwił. Ale mu powiedział, no pocisnąłem mu okrutnie. Ty, Ancient gramy. Ale później się zrehabilitowałem i widzę w Counter-Strike'u 2 potencjał. Gigantyczny potencjał. Pierwszy raz gram te piramidy Inków. Czy cokolwiek to jest, także zobaczymy, jak to chodzi. Oczywiście krutas, nie? W sensie krótki. To słowo.
It's mid.
O kurwa, zjadł. No, powiem wam szczerze, to elektrycznie się kurwa trzeba.
C, it's A.
Ja pierdolę! W ogóle skąd się wzięło, stary, że ktoś jest elektryczny? Że to nie od tego, że ktoś był kurwa elektrykiem. Historia jest generalnie taka. Jest taka piosenka We Are Electric. Coś Chińczycy robili takie montaże z Doty, nie? Najlepszych zagrań. To jeszcze z Doty tej starej, starej na Warcrafcie. I oni zawsze podstawiali właśnie muzykę.
I hold mid, hold mid.
Electric. No i tam zawsze były jakieś place'y, nie? No ja! No i była taka sytuacja, że jeden z naszych kolegów tutaj z AGK
Hold mid, I mean.
Last B, last B.
Broke Boys, nie będę mówił niku, chociaż wiem, że to ogląda, pierdol, takie szambo Earthshakerem, to taka postać z Doty, no nieważne, stary, nie chodzi o... No odjebał koncertowo. No zagranie na montaż, tylko że montaż najgorszych akcji.
Okay, mid again.
Danka, wiecie, nagrał replay, wrzucił tą akcję na YouTube'a pod właśnie We Are Electric. No i tak w sumie z tego się wzięło, że jak ktoś coś odpierdala, no to że elektryczny jest. Ten Elon Musk też nawija. Co to za kultura jakaś, żeby głos zmienić? Gość pierdoli, stary, jak jakiś kurwa gracz roleplayu po wylewie. Co jest masakra, nie? Śmieszny próbuje być, a to mu nie wychodzi. A ja coś o tym wiem, kurwa.
Nice, good job.
Widzieliście, stary, te 2K? Let's get it shit poppin'. No, jakby ktoś się zastanawiał też, co ja pierdolę, jakiś get it shit poppin'. Widzieliście, kurwa, jaki fast hand? Nie, nie mam miętkiej gry.
Smoke and smoke.
No to właśnie, no to skąd te let's get it shit poppin', bo ktoś może powiedzieć, że to od Belmondo albo od Parisa Platynowa. A, nie. Paru miesięcy mi się strasznie wkręcił ruski rap, nie? Dzisiaj rosyjskojęzyczny. A coś muszę kurwa dodawać, stary?
On side. Blue.
Widzicie, jak to kurwa pracuje?
T.
No do cholery jasnej.
Right. No, he's dead, he's dead, he's dead.
Ja pierdolę.
We need to win this round.
Dobra, ale okej, chill. Pierdolę, tego się zaraz rozpłaczę, stary, na tym voice.
Yeah, man, yeah, man. Cave 1 HP. Cave dead. Nice shot.
One low. On side.
Behind.
Side.
Prawie mu dałem! Ten Elon to na cichutko powinien siedzieć jak szczur, kurwa, w Nowym Jorku po kanaliku przemykać.
It's not nice try. Oh, he's low, he's low. 10 HP, 10 HP. 10 HP.
Kurwa, oni pierdolą i pierdolą, to się nie da nic powiedzieć na filmie, stary.
You should never ever burst fire on Glock.
No, mamy, kurwa, doradcę, stary, od Glocka.
Fucking
Toxic, no toxic, just casual, it's okay.
Dobra, voice enable 0. Nie wiem, kurwa, mutuję ten voice chat. Takie kurwa zjeby. No i stary, no może i nie z Rosji, ale dopierdolą takie kurwa głupoty, że tego słuchać nie da. No. Nie wiem, i to wiecie jeszcze, żeby stary z tej gadki na voice chacie cokolwiek wynikało. Nie, oni pierdolą, aby żeby pogadać, stary. Pada taktykę, kurwa, stary, coś pierdoli, pierdoli, nawija, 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 chuj, robi cały stary inaczej niż mówi. Idź w chuj, tego się słuchać nie da, ja zgod. To prawie jak nie. No i wracając, stary, te let's get it shit poppin' i kraken i tak dalej. No to jest taka nuta właśnie tego 163 on my neck, nie? Stary, to się inaczej czyta, to chyba Adin Trion tam mówi. No nieważne, chuj w to, jak to się czyta. No i jest tam jedna taka nuta właśnie, że on tam mówi let's get it shit poppin' i tam inne rzeczy. No i nie tylko on, dużo osób u nich właśnie tak mówi. Słuchałem tego, to mi się tak wkręciło do bani. No i w sumie taka oto historia, nie? Ale to tak samo z tym you know how we rockin', let's get it broski, stary. No to jak mówiłem kiedyś w Apexie, to się od jakichś Lil Reesów wzięło, jakichś durków, jakiś SD, stary, to co kiedyś ci kurwa tam byli ci raperzy drillowi z Chicago. Miałem stary binda pod flame'a, nie? Czwórką wybiorę ten nade, nie? To tutaj, stary, jakbym do tego link kurwa 12 wykręcał numer na reklamę tam 2, 2 i 7 czwórek, nie? No nieważne, stary. Co ja pierdolę w ogóle dzisiaj? To... Proszę państwa! Złoty laur pierwszy! No, no! Mamy to, mamy to! Czemu takie rangi mają? Znaczy wiecie, no nie boli mnie to, no bo to i tak jakieś noby obsrane były koniec końców, ale no wiecie, no większe ode mnie, no zdecydowanie. W ogóle ostatnio tam obiecywałem, że zajmiemy się w końcu paranormalnymi rzeczami i rzeczywiście być może to nadejdzie już niedługo. Taką zachętką na powrót do tego tematu było to, że trafiłem na film DJ-a Palaside'a, w którym reklamuje swoją książkę Paranormalne czy Paranormal 2. 500 stron jebanych kurwa jakichś historyjek paranormalnych. Wiem też, że była tam kolaboracja kurwa z Bungie. To też może się podobać. To już będę musiał to w wolnym czasie dzisiejszego lub jutrzejszego wieczoru sobie przeanalizować, delikatnie podpatrzeć i może coś z tego będzie, może coś nowego, ciekawego wynajdziemy. Ogólnie jeśli chodzi o paranormalne rzeczy, to jest okrutna posłucha, bo wiecie, jak youtuberzy, przynajmniej polscy, zaczynali nagrywać te rzeczy paranormalne, to jeszcze bardzo dużo kontentu było niezbadane. No to ja mówię 5-6 lat temu, jak to tak Puffy był Nexu, jak oni zaczynali nagrywać, to wiecie, to jeszcze w kurwę było starych rzeczy na YouTubie jakichś paranormalnych, które można było wpierdolić do tych filmów. Lata minęły, materiał w większości już ciekawszy został wykorzystany. Stary, oni już takie kurwa tam śmieci wrzucali, że to już nawet zabawne nie było, stary, do oglądania. I nie wiem, któryś jeden z nich od drugiego kopiował miniaturki, stary, pomysły na filmy.
Te miniaturki to też u Pafiego chyba. Takie clickbaity, że to do bana powinno być, nie? Pafi to był taki operator kanału YouTube. On robił tak, że nie, klip jak kurwa gość tam drzwi wypierdala z buta, nie? Zaraz jakaś kobieta wchodzi na stopień, wyskakuje z okna, stary, nie? A w następnej klatce reklamuje jakieś kursy, kurwa, internetowe. Totalnie to burzyło <laughs> stary klimat, to była masakra, bo jakieś bluzy takie, wiecie, śmieciowe, co na AliExpress są po, wiecie, po 5 zł, kurwa, za kilogram. On reklamował jakieś strony, kurwa, gdzie tam one były po 30 euro. Że takie bluzy, że nie wiem, cała bluza w Galaktykę albo stary w jakieś Doritosy. No kurwa, z całym szacunkiem, ja nie jestem może ekspertem modowym, ale w takim czymś wyjść, wstyd jak chuj. No chyba, że wiesz, że po prostu robisz sobie ja. To mnie z 2 dni temu było, zapomniałem wam powiedzieć. Miałem sen, widzowie. I tak wiecie, położyłem się spać, miałem pospać półtorej godziny, skończyło się na 3. Wiadomo, normalne. Śniło mi się, że nagrywałem film z Only Up, czy czegoś podoby do Only Upa. Przyszedł do pokoju, coś się do mnie spruł, bo chyba darłem mordę, czy coś takiego. I wiecie, i chciałem sprawdzić coś w OBS-ie, nie? A miałem zminimalizowanego. Go klikam, patrzę, a tam wiecie, taki komunikat, że zabrakło mi miejsca na dysku. Wiecie, ja tam wkurwiony, no i załamany, bo nagrywałem chyba w tam, wiecie, w tym śnie z 2 godziny. Okazało się z 40 minut, kur. Jeszcze stres taki miałem w śnie, że miało być daily, a wiecie, a nie nagrało mi się i będzie spina, że nie ma filmu. Wiecie, to jest właśnie dowód na to, że to mi się już pierdoli w głowie od tych filmów daily. Ale to chyba dobrze, bo właśnie o to chodziło. Co za no. Co tu się rozpierdoli? Jajca, stary. 48 kg penis. Dobra, widzowie, to się nie pierdolę. Druga runda, stary kałach z granatem. Nie będę jakiś maków grał, idę na same head. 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 Mówiłem, że na heady? Mówiłem, ku... Jest strasznie cicho na voice czacie. Nie ma jakiejś awanturki rosyjsko, polsko, angielsko, niemieckiej. Ale mi się wydaje, że jest to cisza przed burzą. Ja! Światło tu, stary, mryga, kurwa, jak w jakimś Guantanamo! Na heady, stary. Na heady, stary. No, chuj. W dupę konfidentom. Ten penis z komanderem, kurwa. Oni to są ostatni w ogóle do wchodzenia na sajta, stary. To jest kolejna runda, w której ja widzę, że skurwysyn okupuje jakieś beczki, stary, przy naszym respie. Kurwa mać, no to puśnij coś w końcu. No. Druga sprawa, że Soul i Kill mają po 0. Kurwa, nie mam nabojów. Albo pierdolą, albo jest cisza. I to jeszcze gościa, kurwa, tłumaczenie, to mi rozpierdala na łopatkę. Nie użyłam mikrofonu, bo to się nie opłaca. A ty nie mówisz info, dlatego kurwa z komanderem frajerzy jebani okupują wejście, kurwa, stary, do tego budynku. Nie wiem, jak to się nawet nazywa, main chyba. Nie wiem, no przecież mnie popierdoli zaraz w tym Counter Strike'u. One vent.
Pierdola. Nie mam naboi. To ja będę mówił, to chyba nic z tego nie będzie. Nie, no przecież mi ten digiel osłabia, kurwa. Gramy widzowie Miraża, bo się wkurwi. W tej grze więcej siedzę w queue niż gram, kurwa. Tak autentycznie, stary. Mi mecz szuka po 8, kurwa, minut, po 7, po 9. No do jutra będę szukał tej gry. Zobaczmy, co mam na TikToku na komputerze.
Cały świat influ w Polsce. Wszystko było zakrapiane alkoholem, nie?
<laughs> Co tam kurwa PZ robi? Czemu jest wywiad stary z PZ? Całym szacunkiem do PZ-cika, bo robił dobre awanturki na urzędniczej. No dobra, w sumie czy on robił takie dobre zadanie? Powykręcany leżał na tapczanie, tak Jaca gdzieś tam obok też się dyndał. Dostał wpierdol Dr. Jointa. Mało tego, dostał wpierdol od siwego od Bystrzaka. Idź pan w chuj, stary, a on kurwa w jakichś podcastach występuje.
Znaczy tak, totalnie mam.
Kurwa widzowie, to ja w gazie jakimś stary chyba jestem. K, z czego? Nie no, kurwa 3 heady! Ale kurwa gaz, panowie. Ja pierdolę się! Nie poszło, delikatnie mówiąc. No. Mam 27? To jedną kulkę trafiłem?
No dobra, no to kurwa słuchaj. To twoje dzieci będą gadać kurwa po ukraińsku kurwa, a Polski nie będzie kurwa, dzięki twojej jebanej Ameryce kurwa. Siemano. No.
Pa Angela, kurwa. Co ten Angel odpierdala, stary? To jest jakaś paraolimpiada, kurwa, skoki narciarskie 2002. Polecam Adam Małysz. Short, kurwa, jebane rury prują nas z każdej strony, no. Kurwa! No nie, no to nie może tak być!
Долбоёб.
Ty dolbajob, zamknij pysk, kazachu jeb...
Francesco Virgolini.
Nie wiem, no to... I tu stary nikogo kurwa nie ma, no idźcie kurwa, no idźcie do przodu, no plus W! Boże drogi! Nie wiem kurwa co oni robią. Czekają aż kurwa kawa im się zaparzy, kurwa woda na kawę w sensie, no nie wiem. Kurwa. Niezłe te dwa heady. <clears throat> Kurwa, z mida jeszcze! A gdzie ty? A on mida bronił, by the way, nie? Angel to ja nie wiem, stary, no to... To ręce opadają. Bronił mida, tak? Że gość napierdolił mnie z mida i wszedł do dżungli. Gość z shorta patrzył mida, kurwa, konektor. Nie wiem. Nie wiem, jak to jest możliwe w ogóle. A, wszystko w rękach Digielka, widzowie.
Obok, stary! Idź w chuj! Dobra, niestety widzę porażkę i tą porażką zakończmy ten film. Może był troszeczkę taki sliperek, widzowie, no ale wiecie, od czasu do czasu musi się coś takiego pojawić. Generalnie raczej nie planuję już filmów z CSGO, także teraz czekamy stricte na BTCSA 2. Tyle, dzięki za oglądanie, zapraszam do komentowania, oceniania, subskrybowania. Wszystkie linki macie w opisie. Amigos Gang, dziwko, you know how we rockin'. Na razie.